Podczas dzisiejszego głosowania posłowie wyrazili zgodę na uchylenie immunitetu posłowi Michałowi Wosiowi z Suwerennej Polski. Decyzja ta sprawia, że były wiceminister sprawiedliwości stanie przed obliczem śledczych w związku z przekazaniem środków finansowych na zakup Pegasusa. Okoliczności, w jakich doszło do głosowania, okazały się dość burzliwe.
Zachęcamy do polubienia, subskrypcji, podzielenia się swoją opinią w komentarzu i podania dalej. Dla Ciebie to pikuś, a dla nas ogromna pomoc.
O wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej pana posła Michała Piotra Wosia. Szanowny panie pośle, artykuł 133. Ale proszę nie krzyczeć, proszę nie krzyczeć. Mamy niestety bardzo jasną wykładnię regulaminu w tej sprawie. Miał pan możliwość, nie przeprowadza się dyskusji nad tym. Nie przeprowadza się dyskusji nad tym wnioskiem. Dyskusja została, nie panie pośle, dlatego że ta sprawa została wczoraj dyskutowana. Rozumiem, ale ja nie dopuszczam tego wniosku. Będziemy głosować ten wniosek, panie pośle, w tej chwili. Dyskusja na ten temat się odbyła. Dyskusja na ten temat się odbyła. Nie przeprowadzamy dyskusji w tej sprawie.
Ja złożyłem wniosek do pana marszałka, że nie mieliśmy dostępu do akt prokuratorskich.
Bardzo proszę. Ja rozumiem, ale pan poseł Urbaniak wypowiedział się w tej sprawie, przedstawił, jak wyglądała sprawa.
Panie marszałku, pan jest legalistą, za to szanujemy pana.
Ja rozumiem, zdaję sobie z tego sprawę, natomiast jest to sprawa, która powinna być rozstrzygnięta na posiedzeniu komisji. Komisja przegłosowała, przedstawiła sprawozdanie, ale to proszę o tym rozmawiać na posiedzeniach komisji.
Ale bez akt prokuratorskich. No ale pan rządzi tutaj, pan rządzi.
Dzisiaj ja się niczego nie boję, ja stosuję regulamin. Ale proszę nie imputować mi, proszę opuścić mównicę, bardzo proszę o opuszczenie mównicy, drodzy panowie. Przepraszam. Jeszcze raz, przepraszam, panie pośle. Proszę poczekać chwilę.
Panie marszałku.
Mamy. Tak, ale jak pan na pewno wie, bo jest pan wybitnym prawnikiem, nie znajdujemy się w sądzie, natomiast znajdujemy się w Sejmie. Sejm proceduje według regulaminu, zgodnie z regulaminem, ale proszę do mnie wszyscy nie krzyczeć naraz, bo nie mogę się spokojnie wypowiedzieć, a chciałbym. Sejm wczoraj dał prawo i możliwość, zgodnie z regulaminem, wypowiedzenia się osobie, której wniosek dotyczy, czyli panu posłowi Wosiowi. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości, bo co do tego są stenogramy.
Bardzo serdecznie panu dziękuję za tę opinię, panie prezesie. Tak, przyjmuję tę opinię do wiadomości, rani ona moje serce, ale postaram się z tym żyć, panie przewodniczący. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie, ale proszę się nie unosić, panie przewodniczący, bo może pan przekroczyć pewne granice, których nie chcielibyśmy mieć w tej Izbie przekraczanych. Proszę opuścić mównicę. Nie, nie może pan, dlatego że nie przeprowadza się nad tym akurat. Nie, nie może pan złożyć wniosku formalnego. Drodzy państwo, to nie jest debata. Ale fundamentalne prawo do obrony pan poseł Woś zrealizował wczoraj na posiedzeniu komisji. Na podstawie artykułu 105 ustęp 2 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej poseł może być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za zgodą Sejmu. Ale nie jest żadne naruszenie konstytucji, poza tym niewinni nie mają się czego obawiać.
Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czy przekazanie pieniędzy przez posła Wosia na zakup Pegasusa można porównać na przykład z co najmniej biernością poprzednich rządów ekipy Tuska w sprawie monstrualnej luki VAT, w związku z którą skarb państwa stracił dwukrotność budżetu państwa polskiego?